Hejka kochani, witam w kolejnym i ostatnim w sumie vlogmasie na moim kanale. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz do zostania do końca. Tak, dzisiaj słuchajcie jest Wigilia, kto się cieszy? No pewnie dużo, nawet wszyscy się w sumie cieszą, że dzisiaj jest Wigilia. Zachęcam, żebyście wbijali, bo w opisie jest mój TikTok oraz Instagram, więc warto, słuchajcie, wbić. Oraz życzę wam spokojnych, wesołych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia.
You're a mean one. You really are a hero.
Dobra, słuchajcie, pomalowało mi się. Chociaż dalej się zastanawiam, czy pomalować te rzęsy, czy pomalować te rzęsy, o sorry. Coś tam nie tak jest, ale zastanawiam się właśnie, czy te rzęsy malować w sumie, bo nie wiem, kurde. Boże święty, są spoko w sumie moje naturalne, ale chyba pomaluję jednak. Muszę się jeszcze ubrać. Ubieram mój zajebisty outfit. No nie wiem, czy taki superowy, ale jest taki spoko, spódniczka i do tego biały top, więc będzie tak ładnie. Ale sobie zrobię, kurde, rzęsy. <laughs> Ale sobie zrobię te rzęsy, powiem wam szczerze. O. Tylko muszę jeszcze tutaj. No, ładnie jest. Zastanawiam się w sumie, czy pomalować paznokcie, ale nie wiem, chyba nie. Kurde, no nie wiem. Kurczę. Nie wiem, czy malować paznokcie, czy jest sens malowania paznokci, no bo mam taki fajny, jak widzieliście wtedy, jak dostałam Mikołajki, taki fajny lakier. Ale chyba nie zdążę i też mi się w sumie nie chce. <laughs> Nie będę, nie będę ukrywać, ale mi się chce, szczerze nie chce. Pomaluję jeszcze usta, bo są jakieś dziwne. Spożyczę. Coś wam dogram jeszcze z Wigilii, więc będzie spoko. No więc pewnie ten vlogmas ostatni wstawię jutro, bo dzisiaj to wiecie, Wigilia i tak dalej. No i będę teraz, słuchajcie, czesać włosy, więc widzimy się, jak już będę, słuchajcie, ubrana i tak dalej, całość. Zastanawiam się, czy do tego outfitu rozpuszczone włosy, czy może takie po prostu, wiecie co, w kucyk, ale chyba rozpuszczone będą spoko, bo będzie tak luźno, ale też będzie tak ładnie. Zobaczcie, jak wyglądam. Spoko chyba. <laughs> I te buty. Ale nieważne, nieważne. Spoko wyglądam chyba. Nie no, jest spoko w sumie. Myślę, że będzie gorzej, ale jest tak spoko nawet. No i oczywiście gumeczka, najlepsza, najlepsza. Więc życzę wam oczywiście spokojnych, wesołych świąt. Jeszcze raz oczywiście. Więc tak. <laughs> Ale ładnie mi wyszły te rzęsy.
Nie wiem, czemu to powiedziałam, ale spoko. Ja tam. Hejka kochani! Tak. Ja słuchajcie, będę wam teraz pokazywać, co dostałam na święta. Tutaj jest pudełko. Już jakby rozpakowałam, ale spoko. Bo był w papier, ale no musiałam. W każdym razie, czy wy to widzicie? Ile rzeczy? Dobrze, no to na pierwszy ogień lecą pędzelki. Proszę bardzo, taki zestaw. Jestem zaskoczona, bo w sumie planowałam, słuchajcie, przed świętami iść do Rossmanna i kupić jakieś tam, wiecie co, kosmetyki, jakieś może pędzle i tak dalej, bo była naprawdę dużo promocji. Ale w końcu nie poszłam. Ale i tak w sumie się cieszę, no bo patrzcie, jakie są cudowne. Tak wyglądają właśnie, macie tutaj pokazane, jak wyglądają. Dobrze, się mega cieszę. Kolejne to jest oczywiście perfumy, proszę bardzo. I tak, słuchajcie, mega pięknie pachną. I takie cute opakowanie, bo to jest takie maluteńkie, takie cute. Widzicie to? Patrzcie, jakie słodkie. Więc naprawdę bardzo ładnie pachną, na pewno będę korzystać. Ale nie tylko na jakieś specjalne okazje w sumie. Nie tylko na to. Bo tak wiecie, co dużo ludzi korzysta tylko na specjalne okazje, ale ja tak na pewno nie będę. Dobrze, kolejna rzecz to słuchajcie, szczotka. Ona była ogólnie w opakowaniu, ale ja zdjęłam. Zobaczcie, jak ona superowa, bo ona mega dobrze rozczesuje włosy, dosłownie. I ona tak, ona nie ciągnie nic, tylko ona po prostu tak gładziutko i w ogóle rozczesuje, więc będzie git. Tak będzie bardzo, słuchajcie, dobra szczotka, więc polecam. Chociaż w sumie nie wiem, kurczę, blade, nie, no bo to jest For You Beauty, więc nie wiem, kurczę, z którego to jest sklepu, więc nie umiem wam tego polecić. I oczywiście, słuchajcie, Kinder. Proszę bardzo. Życie, dobrze, na kolejne to idzie. Naprawdę, słuchajcie, jestem w szoku, bo tyle rzeczy, że jestem naprawdę zaskoczona. No, kolejna, kolejny ogień to idzie właśnie takie promarkery, czekajcie. Już wam pokażę. O, takie właśnie, tak właśnie wyglądają. I tutaj jest naprawdę duży zestaw, proszę bardzo, promarkerów, naprawdę, to jest tak. Żółty, pomarańczowy, zielony jasny, zielony ciemny, bordowy raczej. Bordowy to jest... A tak, bordowy. Żółty, no, <laughs> różowy, szary, czarny, jakiś znów szary, fioletowy oraz niebieski oraz granatowy. Więc naprawdę dużo zestaw tych właśnie promarków, a ja bardzo je chciałam, dosłownie potwierdzam, bardzo je chciałam. Oczywiście nie mogłam zabraknąć, moi drodzy, świątecznej piżamki. Proszę bardzo. Taka długa piżamowa spodenki. Takie długie właśnie piżamowe spodenki. Poczekajcie, aż muszę stanąć. Proszę bardzo.
Nie no, są cudne, naprawdę są. Pff. I patrzcie w ogóle. O, reniferki! I fajny mają materiał ogólnie, więc będzie mi... Będę, słuchajcie, dzisiaj próbować. Będzie dzisiaj test piżamy. I tutaj, yy, i ona, on, ogólnie ta piżamka jest ze Sinsay, jak ktoś chce wiedzieć. Jest po prostu zajebista. Ja słuchajcie, już mam e, piżamkę z Renifera, w któreś tam święta, chyba dwa tysiące dziewiętnastym dostałam piżamkę z Renifera. Czy tam w któreś, ale dostałam też taką ładną piżamkę. Z Sinsaya to słuchajcie, najlepsze są piżamki, proszę bardzo. Słodka, urocza. Taki komplecik na zimę to jest idealny, ale moi drodzy, jeszcze coś jest. Ja wiem, że to dużo rzeczy i jestem tak samo jak wy zaskoczona w sumie, że aż tyle rzeczy. No, w tym roku byłam chyba grzeczna. Proszę bardzo. Tutaj zestaw kosmetyków. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy widzicie. Tu jest tak. Podkład, pomadka, tusz do rzęs. Jeszcze to jest chyba do robienia krech, których nie umiem robić. <laughs> Także pozdrawiam. Ale to jest chyba do robienia krech. Jeszcze jakieś tam chyba to jest rozświetlacz. No, i jakieś tam inne jeszcze ciekawe kosmetyki. No i ostatni prezent, moi drodzy, to jest oczywiście blok. O, będę w czym rysować, moi drodzy, będę w czym rysować. Więc słuchajcie, święta w tym roku, jestem mega zadowolona. Ja w mojej mamie, mojej siostrze zrobiłam taką D I Y, zrobiłam słoika, przykleiłam, narysowałam gwiazdki, przykleiłam te gwiazdki do słoika oraz, słuchajcie, dałam do środka świeczkę i to tak dodało uroku, że wiecie co, zapala tą świeczkę i te gwiazdki tak widać w ogóle. Także no, a mojej mamie po prostu narysowałam jakiś ładny rysunek, z którego się bardzo ucieszyła, więc jestem po prostu, słuchajcie, zachwycona w sumie. Nie ukrywam, że ja chciałam w tym roku kupić coś moim bliskim na święta. Chciałam kupić jak coś, ale no cóż, nie zdążyłam, słuchajcie, no i... Ale w sumie dobrze, no bo w sumie zrobiłam coś D I Y i tak dalej, więc pamiętajcie, że prezenty D I Y też są bardzo, słuchajcie, dobre. Tak. Moja mama na przykład uwielbia prezenty D I Y. No, te są na przykład jakieś rysunki albo coś innego, to robimy sami w ogóle własnoręcznie i tak dalej. Nie musimy nic kupować, tylko żeby zrobić coś własnoręcznie. Więc no. Więc życzę Wam oczywiście wesołych świąt. Ten vlogmas e, wejdzie, słuchajcie, dwudziestego piątego, czyli jutro. Nie wiem o której rodzinie, ale postaram się tak jakoś, nie wiem. Więc życzę Wam oczywiście jeszcze wesołych świąt, żebyście je spędziły z, no, spędzili z bliskimi, z, nie wiem, z jakimiś fajnymi przyjaciółmi i tak dalej. W dobrej atmosferze, spokojnych, radosnych, zdrowych świąt Wam życzę. Chwila, chwila, chwila. Ja o czymś, słuchajcie, zapomniałam i ja tutaj dostałam, nie wiem jak Wam to pokazać, ja będę musiała chyba na łóżko, <laughs> aż zdejmę kapcie, bo dostałam cudowny prezent i to jest dywan. Tylko to jest taki dywanik.
Obok łóżka, bo jak wstaję zawsze, to mam jakoś tak, wiecie co, zwykła podłoga. Ja w ogóle nie mam dywanu w pokoju. I to jest taki dywanik obok łóżka. To taki milusi jest, o! Wiem, co będę <laughs> robić. Spać na tym. O, tak wygląda z tyłu. To jest taki szarawy, ale taki bardzo mięciutki, że to jest po prostu hicior, hicior, moi drodzy. Tak. Więc życzę wam wesołych, spokojnych świąt. No, jesteście już, słuchajcie, po. Więc jakby, jak wy to oglądacie, to już, słuchajcie, ten odcinek jest dwudziesty piąty, czyli jest już po Wigilii, ale i tak wam życzę wesołych świąt. O, proszę. Żebyście miło spędzili je w atmosferze i tak dalej, z rodziną i tak dalej, z krewnymi. Proszę bardzo. Taki mięciutki, powiem wam szczerze, fajny ma taki, mega. Ja właśnie chciałam, jakby ja mu, ja taki kiedyś pokazywałam mojej mamie, że no, mogłabyś mi taki zamówić i tak dalej. Tak samo jak z tą szczotką. I w końcu, słuchajcie, się doczekałam. Także jej! Więc jestem mega zachwycona, naprawdę. W tym roku się nie spodziewałam aż tyle prezentów. Naprawdę, ja się aż tyle prezentów to pff, nie spodziewałam. Myślałam, że będzie tak trzy, jeden, dwa. Wiecie co, aż tyle. Jak policzyć, słuchajcie, ile ja zostałam tych rzeczy, to szok. Naprawdę. Jeszcze nie spodziewałam się, że dostanę ten dywanik. I tak patrzę, bo jakoś tak dziwnie zapakowane. Ja taka, o Jezu, coś miękkiego. I ja je otwieram. Nie, niemożliwe, nie, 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 to nie może być to. Nie, mamo, nie gadaj. No i nagle otwieram i takie, jest, wiedziałam. Jest taka, wiecie co, zachwycona. Oczywiście tutaj pod nogami już będzie, słuchajcie, inaczej. O Jezu, tak mięciutko, powiem wam szczerze, że no. Więc widzimy się w następnych filmach. Pa! Niestety, słuchajcie, to był ostatni vlogmas, ale w przyszłym roku może też będą vlogmasy, chociaż w tym roku była taka załamka z tymi vlogmasami, bo dosłownie się nie stawiały na to, ile... To znaczy, na przykład stawiałam w nocy i przez noc miał się stawić i nagle rano się dopiero wstawiał, jak była chyba trzynasta, więc to było taki minus niektórych vlogmasów. I ogólnie te vlogmasy w tym roku jakoś mi tak nie udały się, powiem szczerze. Nie udało się. I tak było jakoś tak dziwnie w ogóle, więc no cóż, dla mnie były takie jakieś takie sej w ogóle, więc w przyszłym roku nie wiem, czy będą vlogmasy, ale trzymajcie kciuki.